Tę legendę pamiętają wszyscy. Wydawało się, że król Kupa opuścił Grzybowe Królestwo na zawsze. I nagle pojawił się Kupa Niszczyciel. Król Kupa powrócił jeszcze bardziej groźny niż dotychczas. Korzystając ze swoich supermocy, bracia Mario uratowali księżniczkę i pokonali złowrogich Kupalingów.
Dorwę tych braci!
Nowe przygody braci Mario. Oj, bratku.
Dwa tygodnie deszczu. Ach, jak nie przestanie padać, Grzybowe Królestwo zatonie.
Tak, ale burza na zewnątrz to nic w porównaniu z tym, co jest w środku.
A! Mario, przestań już hałasować! Próbuję tu czytać!
No a ja chcę posłuchać muzyki. To ognisty kawałek. A?
Teraz jest ognisty!
To moja ulubiona płyta!
Dobrze ci tak! Też zniszczyłeś mój ulubiony klucz!
Wiesz, że nie cierpię, kiedy to robisz.
Panowie, uspokójcie się! Siedzenie w zamknięciu wyraźnie wam nie służy!
Racja. Co się stało z waszą braterską miłością?
W gruncie rzeczy wcale nie chciałbym mieć brata.
Ach tak! Więc uważaj się za odbratowanego! No to żegnaj, były bracie!
Luigi, tam jest mokro. Weź kostium żaby.
Eee, daj spokój!
Niech ktoś za nim idzie.
Tak, to nie jest noc dla człowieka ani grzyba.
Eee, no chyba ja pójdę. Brat to brat. Nawet jeśli przysparza więcej kłopotów niż zalana podłoga.
Mario, weź kostium żaby!
Mój nowy wynalazek, mega prysznic, okazuje się kupa kolosalnym sukcesem! Pada nad całym grzybowym królestwem! I wypłukuje złote monety ze świata rur, a ja zbieram je tu, w tym podziemnym lochu! Czy to nie wspaniałe?
<laughs>
Hej, mały cwaniaku! Mega prysznic przecieka! No na co czekasz, Kuki? Napraw to!
Jestem geniuszem, nie hydraulikiem!
Musimy więc sprowadzić jakiegoś rurarza! Sprowadź tu któregoś, Mario!
Tu jesteś, dawny bracie. Wszędzie cię szukałem.
Ach tak! A prosił cię kto zepsuta pompo?
Eee, ile razy mam powtarzać, żebyś tego nie robił?
Mam ich na kupa celowniku, tatku! Na którego się decydujemy? E, e, rzucamy monetą?
Nie rozśmieszaj mnie, Kuki! Zrobimy to sposobem naukowym. Ene, due, like, fake. Wybieram ciebie, Mario!
Wspaniale, mój genialny tatku! Tylko popatrz, jak to zamierzam zrobić! Złapię łapserdaka na jeden z moich licznych wynalazków! Hak na hydraulika!
Ach tak! W czasie deszczu nie umiesz nawet włożyć kostiumu żaby.
Mnie kostium niepotrzebny!
Hej, a ten haczyk skąd się wziął? To nie sezon wędkarski.
A teraz szarpnięcie i rurarz złapany!
O!
Złowili mi brata jak suma i ciągną do rury międzyprzestrzennej!
O! Wow! O, o! Świat rur! Przede mną jakiś odpływ! Wow! Wow! Wow!
Udało się, zły tatku! Mario jest więźniem!
Kuki, synku zły, jestem dumny aż po kły.
Chyba jestem pechowym hydraulikiem. Uuu. Sam sobie naprawiaj swoje rury, kupagadzie. Nie pomogę ci.
Chcesz się założyć, pakuło?
Możemy z tobą zrobić, co tylko nam się spodoba! Dzięki mojemu najnowszemu wynalazkowi! Odmózgowiaczowi!
<laughs> Gadaj zdrów, kupa, ale będzie trzeba czegoś więcej niż głupiej skorupy, żeby mnie... Twoje życzenie, panie, jest dla mnie rozkazem.
Jestem taki mądry! Zrobi wszystko, co mu każemy!
Przestań się już samochwalić, Kuki! Poddaj go ostatecznemu testowi.
Mario! Oto talerz przepysznego, pachnącego, ugotowanego al dente makaronu!
Mmm, umieram z głodu.
Ale Mario, nie lubisz go?
Brrr, nie cierpię go, ohyda!
Kupastycznie! A teraz napraw nam ten przeciek, zanim doszczętnie nas tu zaleje. O, nie cierpię, jak mi mokną moje paluszki.
Coś mi się zdaje, że muszę ratować mojego upartego brata, że też musiał mi przypomnieć o tym kostiumie żaby!
A? A? A.
I say yes, you say no. I like rain, you like snow. It's one of the wonders life's made of. Some folks call it brotherly love.
I feel happy. You feel sad.
I stay cool when you get mad. It's one of the wonders life's made of. Some folks call it brotherly love. We call it brotherly love.
To powinno na jakiś czas je zatrzymać. Teraz na ratunek bratu!
Ach, gotowe, kupanowie. Mega prysznic jest teraz naprawiony.
To Luigi! A co ten pokraczny rurarz tu robi?
Hej, dwa zjełczałe gady! Coście zrobili memu bratu?
Zmieniliśmy go w niewolnika! Dzięki mojemu wynalazkowi!
A oto dowód, Mario! Zbij! Zniszcz! Zgładź! Zredukuj do zera swojego żabiastego brata!
Tak, kupanie.
Hej, Mario, stój! Nie poznajesz mnie? To ja, Luigi!
Zbij, zniszcz, zgładź, zredukuj!
Mamma mia! Muszę mu jakoś przypomnieć, że jestem jego bratem! Mario, pamiętasz, jak się kiedyś bawiliśmy? Ile przetkaliśmy odpływów? A jak zgubiłeś śrubokręt, a ja ci dałem swój?
Dorwę tę żabę!
O rany, muszę chyba spróbować czegoś innego!
O, nie znoszę, kiedy to robisz!
Hej, nic ci nie jest, bracie?
Czuję się jak nowonarodzony dzięki tobie. Posłuchałeś mojej rady w kwestii kostiumu żaby? Kuki, zasuń kupie porządnego kupsańca!
Wasze życzenie jest dla mnie rozkazem, panowie Mario!
Kuki, co ty robisz? To ja, twój ukochany tatuś! Aaaa! Aaaa! Aaaa!
Zbij, zniszcz, zgładź, zredukuj do zera!
<laughs> Świetna robota, bracie!
Z wzajemnością, bracie!
Dzięki wam, Mario i Luigi, mega prysznic został zniszczony, a monety wróciły do świata rur, gdzie jest ich miejsce.
Tak trzymać, chłopaki!
Tak, uzgodniliśmy, że już nigdy nie będziemy się kłócić.
To prawda. Poza tym tamta kłótnia wynikła z mojej winy.
Bardzo przepraszam, bracie, ale uzgodniliśmy, że wina była moja.
Nie, bracie, była moja!
Nalegam, wina była moja, bracie!
A ja nalegam, że była moja, bracie!
O, bratku!
Heh, bracia, z nimi niedobrze, ale bez nich jeszcze gorzej.
Nowe przygody braci Mario. Przygody Super Hydrauera.
On ją zaraz złapie, Mario, wolę nie patrzeć.
O, gdybym wiedział, że tak cię to poruszy, nie instalowałbym w Grzybolandii telewizji z prawdziwego świata.
Ojej, paniusiu, nie panikuj! Wezwij Super Hydrauera!
Zawołam Super Hydrauera! Pomóż mi, Hydrauerze, proszę!
Zaraz po reklamie powracamy do serialu.
O rety, sądzisz, że Hydrauerowi uda się uratować tę kobietę?
Możesz na to liczyć. Nasz bohater nigdy się nie spóźnia.
Ej, patrz! Tato postanowił trenować aerobik, żeby dojść do szaleńczej formy! Świetny pomysł!
Przestańcie, głupole! Nie ćwiczę aerobiku! Po prostu miałem atak szału!
Hej, tatku! A czemu właściwie masz atak szału?
Bo znalazłem mapę skarbnicy monet ze świata rur, którą chcę okraść. A za każdym razem bracia Mario próbują mnie powstrzymać. Muszę w końcu coś wymyślić, żeby się ich pozbyć.
Tatko królu, królu tatku, chodź szybko zobacz!
Co robi Cizzi?
Po co kupować zabawki w sklepie, skoro można wyciągnąć je prosto z telewizora? Tak, super Cizzi, tak!
Jak mam wpaść na genialny plan pozbycia się braci Mario przy tym, co się tu dzieje?
A teraz kolejna odsłona serialu Super Hydrauer.
Super Hydrauer na ratunek! Szybszy niż gumowy przepychacz! O! Mocniejszy niż klucz do rur! O! Zdolny okiełznać klejącego śmierdzia ruchem nadgarstka!
Mój bohater!
Super Hydrauer! To jest to! Z jego pomocą wyślę braci Mario w dół kanału ściekowego.
Jau!
Hydrauerze, mam dla ciebie zajęcie.
Przyjmuję na zapisy. Mam teraz przeciek w kuchni.
A babka poczeka. To bardzo ważna sprawa. Walnie dobrzy hydraulicy planują skok na skarbnicę monet. Pomożesz mi przenieść monety z powrotem tu na zamek dla ochrony przed tymi złodziejami.
Nie lękaj się! Super Hydrauer ich nauczy, że brud nie ma żadnych szans!
A niech to klopsik, znowu nie działa.
No co ty? Ominie nas fragment, kiedy Hydrauer ratuje kobitkę z zalanej kuchni. O!
Kradzież, skarb, świat rur. Spróbujcie mnie powstrzymać. Wasz wróg, król Kupa.
Uuu, to straszne!
Jasne, nie damy mu zabrać wszystkich złotych monet.
Miałem na myśli fakt, że do końca tygodnia nie obejrzymy już serialu.
Ale to, co widzieliśmy, nas zainspiruje. Zrobimy wszystko, żeby powstrzymać króla, biorąc przykład z Hydrauera.
To jest wejście do podziemnego labiryntu rur. Tam kryje się skarb. Umiesz się tam dostać?
Przez ścieków rozstaje, Hydrauer w wysiłkach swych nie ustaje.
A! To ja się chyba odsunę.
Ależ łatwo dał się nabrać. Ciekawe, co ja kupię za te wszystkie złote monety. Może liniowiec? Krążownik szos?
Wszystkie twoje plany właśnie się zatkały.
O rany!
Hej!
Powiedz to mojemu partnerowi! Hydrauerze! Są tu ci paskudni mali złodzieje!
Super Hydrauer!
Super Hydrauer!
Wow!
Mój idol tutaj, osobiście! Mogę prosić o autograf?
Zdrajca!
Jak nie, to ja mogę poczekać.
Przynosicie wstyd naszej profesji!
<laughs> To rabusie, hydrauerze! Łap ich!
Wow! Hydrauerze, jesteś naszym bohaterem! Ściągnęliśmy telewizję, żeby oglądać twój serial. Wow!
O, wpuścił tu węża! O, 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 o.
Skieruj go tam!
Hydrauer dał się nabrać na moją opowiastkę i doskonale.
Teraz mi nie uciekną! Hej!
O? Co się gapisz? Trzeba znaleźć skarbnicę i przenieść monety do mojego zamku, zanim te łotry je ukradną.
Musimy wytłumaczyć Hydrauerowi, że się pomylił.
Kupa napisał, że będzie chciał ukraść skarb. Założę się, że właśnie tam zabiera Hydrauera.
Tak, ale skąd mamy wiedzieć, gdzie iść?
To proste jak placek pizzy. Ene due like Mario! Dawaj, braciszku!
Skarbnica nie może być daleko. Lepiej sprawdzę mapę.
Nie pozwólmy Hydrauerowi ukraść skarbu. Zamkną go w więzieniu, skasują jego serial.
Nie ukradnie, jeśli my będziemy pierwsi. Musisz tylko wyrwać Kupie mapę.
Jesteś pewien, że twój plan się powiedzie?
Zaufaj mi.
Hej tam! Wyzywam cię, ohydna ognista piranio! Eee. A mówiłeś, że nie będzie bolało! Wow! O, ja!
O!
Pan wybaczy, że tak nagle, to ja już pójdę!
A! Łap go, hydrauerze, ma moją mapę! Ja ją wezmę.
Luigi ma kłopoty.
O! O! A!
Wy macie przepychacz, ale ja mam mapę.
A!
Miałeś, ale nie masz.
Oddawaj ją!
Riding down the pipeline doing seventy-five, racing with the rapids trying to survive. Running to be rescued from an enemy attack. Danger's right ahead of us, so don't look back. Chill out, keep your cool. Super Plumber is nobody's fool. Chill out, when the going gets tough. Super Plumber knows his stuff. Whatever lies ahead, we'll get through it if anybody can. Super Plumber can. Chill out, keep your cool. Yeah. Super Plumber is nobody's fool. Chill out. When the going gets tough, Super Plumber knows his stuff. Chill out, just keep your cool. The Super Plumber knows his stuff.
Patrz! Ślady Hydrauera i kupy. Chodź!
No i jest! Słynna skarbnica świata rur! Dobra, twardzielu, wyważ te drzwi! <laughs> Nareszcie! Całe złoto krainy rur jest moje! <laughs>
Wywołaliśmy przeciek!
To twój problem! Ci dwaj nie są złodziejami! Ja jestem!
Hej, wracaj tu!
Próbowaliśmy ci powiedzieć.
A to oślizły gad oszukał mnie. Przynoszę wstyd profesji hydraulika.
Przestań, jesteś naszym bohaterem. Wszystko, co wiemy, wiemy od ciebie.
Tak, jak na przykład taranowanie piętnastocalówką. Uwielbiamy to!
Zaraz wybuchnie!
Dobra, panowie chirurdzy, przed nami wiele roboty.
Tunel przestrzenny! Jestem w domu!
Nie tak szybko, kupa!
O rany! Tak wam się tylko zdaje!
Uciekł nam!
Dalej, Luigi! Spróbujmy zmyć złodziejowi głowę!
Udało się! Mam złoto! Aaaa!
A. A. A, hej, to nie fair! Puszczaj mnie!
Najpierw użyj różdżki, żeby umieścić Hydrauera w telewizorze.
Dobra, dobra! Na żartach się nie znacie?
A co ze skarbem świata rur?
Odniesiemy go na miejsce. Wracaj do telewizji. Ratuj tę paniusię w kuchni.
Rób, co masz robić, Cici!
A to, gdyby zachciało ci się znowu wyciągać stamtąd hydrauera. Dalej, Super Hydrauer! Dalej! Tak! Hej, się umie wybrać bohatera, nie?